Witam wszystkich, tu Kacpi.
I Benny, hejka.
Dzisiaj robimy recenzję kosteczki MoYu Aosu. Takie mamy pudełko, w takim pudełeczku ona przychodzi, napis MoYu Aosu, budowa, różne chińskie znaczki, Felix na górze. Tu mamy budowę, tu też chińskie znaczki, tutaj logo Y J. Do kosteczki jest dołączona również chi-, chińska instrukcja, no nic więcej, tylko obrazki i chińskie znaczki.
Sama kosteczka jest bardzo estetyczna, bardzo ładna. Naklejki takie jak zawsze u MoYu, czyli fluorescencyjne, dosyć jasne. Sprawdźmy wielkość. To jest, stan, to jest kostka tylko zmieni-, z, od ShengShou ze zmienionymi naklejkami, czyli sześćdziesiąt dwa milimetry. Jak widzimy, to jest dokładnie to samo, czyli ta też ma sześćdziesiąt dwa milimetry. Jako ciekawostkę możemy porównać kolory MoYu do kolory mm, juskowych fluo. Czerwony, żółty fluo, zielony, pomarańczowy jest największa różnica.
Ogólnie są bardzo identyczne.
Bardzo podobne, bardzo podobne. Tu troszeczkę ciemniejszy jest niebieski, ale bardzo podobne, bardzo fajne. Same naklejeczki, wiadomo, są od MoYu są bardzo dobrej jakości, praktycznie w ogóle się nie zadzierają. Kostkę mamy już dosyć długo, żadnego zadziora na żadnej naklejce. Naklejeczki są takie mniejsze, bardzo fajnie to wygląda. Sama kostka ma dosyć duże otwory między każdymi klockami. Można porównać sobie na przykład do ShengShou, są mniejsze. Ok, tyle o wyglądzie zewnętrznym, teraz przejdziemy do budowy. Tak wygląda kosteczka w środku, czyli standardowy, oparta jest na standardowym niebieskim krzyżaku. W środku oczywiście tonsty, powiedzmy. Tak, druga oczywiście została dalej w, w środku. Tak wygląda klocek narożny z bardzo długą stopką. Taką tutaj małym takim przeżłobieniem.
I pierścieniem jak w grzybie.
Hmm. Ok. To jest krawędź.
No taka, no nie za duża, taka ciekawa, z taką jakby torpedą. O, teraz trochę widać. No i klocki, które tworzą centry, najmniejsze oczywiście. Ale wszystko sprawia takie wrażenie sztywnego, solidnego. Okay.
Teraz parę słów o poruszaniu Aosu. Jak zapewne wiecie, przed Aosu wyszła kosteczka Weisu. Weisu ruszała się już bardzo dobrze, ale jej następczyni rusza się jeszcze lepiej. Jak widzicie, porusza się bardzo gładko. Wewnętrzne warstwy również. Zewnętrzne ruszają się jak zwykła trójka. No, nic dodać, nic ująć, bardzo dobrze. Kostka ShengShou jest o połowę tańsza i również jest bardzo dobra, ale jeżeli ktoś ma na tyle pieniędzy, żeby kupić taką kosteczkę, czyli MoYu Aosu, jak najbardziej polecam.
Zobaczmy, jak kosteczka ścina. Zacznijmy od pojedynczej warstwy. Z klocka bez żadnego problemu. Z połowy drugiego klocecz-, klocka bez żadnego problemu. No tak gdzieś do czterdziestu stopni ścina bardzo gładko. Spróbujmy czterdzieści pięć. No to muszę tak troszeczkę ostrzej. No boję się, że jakbym raz mocno, to może spopować. Czyli czterdzieści stopni spokojnie, a dodajmy, że kosteczkę mamy dosyć luźną. Dobrze, zobaczmy dwie warstwy, pojedyn-, dwie warstwy pojedynczą. Jak ścina, to prawie tak jedna do jednej, a dwie na dwie. Troszkę słabiej. Odwrotne. No tak do połowy klocka. To jest średni wynik, ale no w czwórkach i, i w ogóle w większych kosteczkach jest mało istotne i tak jest bardzo dobrze.
Teraz krótkie podsumowanie. Kosteczka najlepsza ze wszystkich czwórek, rusza się bardzo dobrze, ścina zakręty również. Najlepiej ze czwórek, nie chodzi za głośno, też jest dobrym plusem. No, najlepsza kostka ze czwórek, nic dodać, nic ująć.
No, z minusów jedynie można powiedzieć, no, y, że jest dosyć droga. Jest najdroższą z dostępnych kosteczek cztery na cztery. Także no, nie każdy sobie może na nią pozwolić, ale jeżeli kogoś stać, to naprawdę jest najlepszą dostępną, y, czwóreczką na rynku. Kosteczkę tą oczywiście można dostać na, e, aukcjach u SpeedCube'a. Serdecznie, e, zapraszamy do zakupu właśnie, e, u niego. Kosteczki są na, na różne, w różnokolorowych, e, plastikach. Można sobie wybrać taką, jaką kto lubi. Serdecznie zapraszamy. A my dziękujemy za spędzony czas przy tej recenzji. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.
Hejka!
Polecamy.